Ej, jest czas, spokojnie. Ej, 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 tutaj, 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 co się dzieje? Ale kotuch, jaki kotuch tam. Spokojnie, panowie, no. To jest sparring, luźno. No dobrze. Mazur lubi takie długie. Spokojnie. Ej, gruby, gruby. Majtaja! Ale dostał. Popisuwa. Ale czyści, czyści. Wiesz.
Nie weszła. Nie weszła.
Ale idzie jak burza.
O ty magik. Przez Majtaja. Chickena. Chicken trochę nieruchawy jest. Dawaj ta do niego. No Mazur, ty kaleko. Dobre było. Ale babol. Hubertus, pracuj, pracuj bardziej. Kopanina. Ole dziofnął ty.
Spokojnie, spokojnie. Szoru wczoraj się ze mnie śmiali.
Tam kozy byś przypilnował te zmiany. Na razie 5 minut gry jest, no.
Ale co ty chcesz puścić ich całych?
No chyba wszyscy od razu 4.
Możemy puścić, możemy zmieniać po dwóch, bo tak to na razie to wiesz.
No to jak uważasz, no.
Nie próbujmy jakoś, wiesz, przewagę jakąś. No właśnie się chce jak kurwa. Nie biegaj za nim, nie biegaj. Daj, daj, daj. Głowa co tak późno?
Patrz, jaka elegancka. No, kurna, Mazur, no to nie jest ten Mazur. Mazur z tymi włosami to nie Mazur, no.
Minuty jestem.
Tak. Ej, sprawa wygląda tak, że nie możemy chyba wejść, że ja... Znaczy, że cała czwórka wejdzie, nie? Bo to będzie chyba lipa, nie?
To co, po dwóch?
No po dwóch chyba będziemy musieli wejść. Bo będzie lipa, mówię ci. On i tak dużo nie będzie biegał. Znaczy nie będzie długo grał, bo on jest rany, nie? On po 15 godzin robi, kurwa, w tygodniu, no to wiesz, nie?
Ale to, że ty wchodzisz z nim od razu, czy Kozi z Ryżem?
Ale... No nie wiem, no. Znaczy wiesz, można zrobić najwyżej tak, że...
Na razie jest bida w grze. Potrzeba jakiegoś rozruchania tutaj.
No widzę.
No, mamy z nim jakiś psychiczny problem. No. Nie możemy wejść w rytm, jak wczoraj.
Która jest minuta tam już?
Siódma.
Siódma. No to załóżmy w 10 ten. Kurwa, on za bardzo kombinuje.
No.
No zobacz. Ej, chodź, chodź, ej!
Hubertus! Patrz, masz Majtaja!
Za mocno chyba. Czy dobrze, dobra. Dobra, to nie wiem, no kurde, no. Bo kto zejdzie, nie? Bo po 10 minutach można by się zmienić, nie?
Ale ten twój kolega idzie do przodu, tak? On nie jest obrońcą.
No do przodu idziesz, nie? Ale no on biega wszędzie, nie?
No to...
Tak jak Mazur się wraca, nie?
Ale to środek, to za Huberta.
W środek wejdziesz.
Za Huberta.
No teraz w piłce jest. No w środek wejdziesz, po prostu będziesz w środku, no. Rozgrywający będziesz.
Nie będę grał, kurwa.
No to nie wiesz, z kim będziesz grał?
Ja będę grał z Chickenem, Mazurem.
No, a ja wejdę za kogo? Za Sebę czy za Majtaja?
Co gwiazda? No, za Sebastiana chyba. Ale...
Będziesz z nim walczył, chyba będziesz grał z czerwonym, tam teraz wykonuje. Z Chickenem będziesz grał. Gol, brawo. Z Chickenem i ze mną, bo Seba będzie schodził, nie?
Dobił Hubert! Dobił, tak?
Co?
Cały czas jeden, znaczy jeden jest.
Nie, nic. Nie.
Tak.
1-0.
To my wejdziemy pierwsi we dwóch, nie?
Ja nie muszę wchodzić na obronę, ja mogę iść na pomoc.
No tak, bo ty będziesz za Chickena.
Za chickena?
No.
Mhm.
Za kurwa chickena? Dobra, na środek.
Chicken też jest zmęczony.
Dobra.
Po robotach tam.
No, za Chickena. Ryżu najwyżej wejdzie za Mazura na chwilę, nie?
Nie ma problemu. To co, jutro kupujemy wszyscy treningówki?
A ten, jutro gramy też?
No.
Ale co, które, jak?
4, 16:30.
Na pewno 16 czy?
Damy radę, nie?
16:30, tak.
Mnie nie będzie.
Jak się nie zajebiemy, znaczy ja to i tak dam radę, gorzej z sobą.
Nie przyjedziesz?
Po co piec włączyć?
Dobra, aucik.
Jak to robimy?
Ej, jak chcecie w 10 minucie się zmieniać, to za minutkę zmiana.
Czyli oni za obronę całą?
Nie, nie, tylko Lisu wchodzi za obronę.
A ty?
A on wchodzi za Huberta. W środku.
Dojdziesz, Szorek?
Dobrze. Rożniaczek, panowie.
Po akcji możemy ich.
Tylko oni nie wiedzą, kto schodzi, więc wiesz.
No to trzeba im powiedzieć. Dobra, to wrzućcie ich, poczekajcie. Lisu, właź, za... Seba, z Lisem się zabije. I za kogo chodzi?
Hubert!
Hubert!
Będzie częściej się zmieniać najwyżej, już. Za 5 minut wy, tak?
Najlepsza drużyna.
A jak?
Najlepszy
Ryżu, ty za kogo chcesz? Za Mazura wejść?
Ja ponoć za Mazura wchodzę.
No to do przodu pociśniemy, w sensie...
Chociaż ja z Mazurem nie wiem, czy mam zgranie i wolałbym strzelać.
No to później się zmienimy.
No bo ja z kimś we dwójkę chcę, bo ja chcę podać piłę.
No dobra, ale my masz...
Nie chcę
No to patrz, ja wejdę za Chickena, a on wejdzie za Mazura.
Nie, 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 nie.
Za Chickena wchodzi Kozi.
Za Chickena Kozi.
A, Kozi, ale nie.
Zobaczymy, zobaczymy.
No bo nie wiem,
Marcel! Zobacz, kto przyjechał!
Kto przyjechał?
Dziewczyna ktoś.
No zajebiście.
Zobacz, kto przyjechał, Marcel!
Dawaj drugą gałę.
Roxana! Roxy.pl.
Kurwa, kto mu jeszcze powie?
Nie, co to za jakaś gwiazda przyjechała? Każdy się pyta, kto przyjechał, to...
I przygód jebany.
Ale przyjechała, to co?
No ona.
No, przynajmniej jeździ. A ty rowerem zapierdzielę.
No ona też rowerem.
<laughs>
Z koleżanką.
Na jednym?
Bez siodełka.
Chicken! Walisz!
Conor McGregor! Dawaj! Kaziora, no!
Z kaziora. <laughs>
Rożny jest chyba. Nie.
Nie.
A ty za kogo wchodzisz? Za ciebie.
Nie no, Adaś to by tam zagrał z 5 minut chociaż.
No dobra, ale to z jakąś przewagą?
W to liczonym najwyżej. No tak. Chyba że go ciśniecie do przodu i wszyscy się cofniecie do obrony.
Chicken środek.
Wiesz.
No to sensu nie będzie mieć.
No wiem, ale wtedy nie...
Dlaczego? Zresztą jak Mazon jest, to co on zrobi?
To nie ten sport. Tu się nie ścina.
6 lat się przyzwyczaiłem tutaj.
A.
Ale Majtaj powiem wam, nie narobiony jest dzisiaj.
To ile ten filmik?
Tak na spokojnie, na luzie.
No nareszcie. Chyba dawno w Lola nie grał.
I fajna pogoda ogólnie dzisiaj do grania.
Oj, Lisu, Lisu.
Lisu!
Napraw.
Lisu.
Wczorajszy tryb się odpala. Dobrze, dobrze.
Murawa jest dzisiaj nie taka. Źle przycięta.
Buta sobie zawiąż. Za szybko,
Mazur wiedział, że będzie nagrywany, fryzurę sobie zrobił.
Jeszcze raz spróbuj. Gruby, w nogi!
Patrz, gruby pierwszy wyszedł z bramki.
Widzisz? Nie bój się! W końcu jesteś gruby, tak?
Ale przymierzyć chciał.
Jak jest gruby, to niech kurwa niech pokaże, a nie boi się. Tu jara będzie za. To jest nasza piła. Grubego.
Jak nie ma, wyjdź mu przodem.
Wywal, wywal. Gruby! Mniejszy o głowę.
Uważaj.
Lisu! Gruby afera! Nie!
Kurwy!
Łap, łap!
Ale on jest naprawdę człowiek, człowieku, bomba.
Nie! I tak serio to było podanie od Lisa, nie powinien łapać.
No nie powinien.
Tak?
Dotknął przed tym. Nie trafił pod nogami po prostu. Tak.
Ja myślałem już.
Wyjdź mu listu trochę po linii.
Pokaż mu się, no Lisu.
Już Majtaj by go zabił na miejscu za to.
Nie, to
Wtedy ta bramka, nie?
Kurde, dobra, strzela. Jeszcze raz.
Chicken.
Mazura.
Środkiem.
Ale Chicken nie ma pozycji do strzału. No. Ale Mazur ma.
Kurde.
Kurka wódka. Panowie, pół minuty i zmiana.
Spróbuj z tej lewej.
Pół minuty będzie zmiana.
Spokojnie, Kasper. 20 sekund masz. Na speedzie spróbuj.
O, przyjaciel, jakie podpowiedzi. Na speedzie ty chcesz go zabić? To przecież to jakiś kurwa dopalacz był.
Jak ma 20 sekund, to niech wypluje, kurwa. Żeby pressingować.
<laughs> Ojciec sukcesu. Zostało 5 sekund. No nie wiem, gdzie on to wypruje, ale...
Lisu, to ty. Twoja.
Lisu to zawsze kończy tak.
Nasz. Chicken.
Dobra, zmiana, zmiana, zmiana.
Chodź.
Mazur!
Ty.
Może.
No ale chwileczkę, tam wyłożę mu paletkę, mówię.
<laughs> Widziałem, malinka.
Malinka, jest malinka. No, tam. Czemu zawsze go bez koszulki? Jakbyś miał co pokazać.
<laughs> Jemu jest zawsze gorąco, no co zrobić?
Gorąco.
To za kurwa pajace w ogóle, naprawdę.
No to jest.
O. No i dobra.
Tam jak on się pokazał, myślę, że jest kulturystą.
Ale panowie, dzisiaj nie ma zgrania kompletnego.
No nie, bo taki czekam tak.
Ej, czy Gruby dzisiaj by miał czyste konto?
Nie, spokojnie.
No to jest niemożliwe.
On nie więcej podawać, patrz ile razy krzyczałem, żeby...
To po brzeku Księga Rekordów Guinnessa by była wtedy.
Patrz ile razy krzyczałem, żeby tu kurwa dali na całą i chuj, nie podają.
Co oni tu?
Co to było?
Przyjmij, pokiwaj, wejdź do pole karne.
Przyjmij, uderz. Ryżu, pamiętaj, biegasz, biegasz, biegasz. Bo będziesz miał mniej czasu.
Ale jest duszno, no nie? Chuj.
Już twoja, twoja, no.
A co mieliśmy w tej sytuacji?
To za tobą jest.
Patrz, Majtaj, babolak.
Kurwa.
Ej, wsparcie tam. Kozi, ty tam wspierasz go, nie?
Wchodzisz zaraz, młody.
Czy tak podpowiadać ci mam?
Wchodzisz do nich. Wchodzisz, do ataku wchodzisz.
Za kogo?
Gruby, idź do domu. Gruby, do domu idź.
Coś tu wspomniało.
Dawaj cieszynkę, cieszynkę dawaj! Tam Kozi tak ładnie wspierałeś. Psychicznie chyba.
Ja od razu mu mówiłem, aby lisy stanął.
No ten Rayleigh grubas, tak, bo wcześniej się...
Ale Kakuś, jeśli to jest Kakuś, bo ja nie kojarzę wszystkich, to on tak często od słupków strzela. W poprzednim meczu tak samo było.
No bo z gruby, on tak zawsze ma jak gruby stoi, wtedy mu wszystko wchodzi.
Po ile jest? Po jeden?
Po jeden.
To jeden.
Ale ten Rayleigh grubas się ruszył. A to Rayleigh sobie dobrze stoi. Musi go zmotywować jeszcze bardziej.
Ale ten nowy ziomek mi się, no... Nie mówię, że źle gra, ale no nie czuję rytmu naszego chyba.
Nie możesz to odnaleźć. Nie możesz to odnaleźć. O, następny zdejmuj koszulkę.
No. Żeby był remis, tak?
Po zawodach.
A, bo jest remis, no i dlatego.
To może już wszyscy zdejmijmy.
Ten jeszcze więcej.
Ryżu, nie grać górą!
Jak to było?
No, to miało sens. To było dobre.
To było dobre podanie, ale złe wykończenie.
Tak jest.
To nawet nie było wykończenia.
On będzie naszym drugim trenerem. Obecnie pierwszy. Bo nie mamy pierwszego.
Która to jest Roxana, nie? Nagramy ją.
Roxana, pokaż cycki.
Nie wiem, z daleka. Nie symuluj! Nie symuluj!
Co się stało?
I trochę kultury, chamie, tam.
Do kobiety jeszcze.
No.
Do dziecka.
Cię do sądu pozwie, jest wszystko nagrane.
Dał mnie jebany, ty. Do dziewczyny.
I fiuczyca. A nie! Broni nasz bramkarz.
To gruby?
Stoi tam.
No róża podwójnie.
Spokojnie.
Dobra.
Wyczyścił.
Wojtek, zostaw, puść ją.
Ej, panowie, bo się posypało trochę. Po tych zmianach się trochę posypało.
Dobra, wchodzimy.
My wchodzimy?
Zmiany, zmiany.
Trzeba.
A, czyli powrotne teraz.
No. Ej, Hubert albo Mazur tego gołego.
No.
No, któryś z was za tego gołego, wybierzcie się.
To wejdę ja za gołego.
No to wejdą, wejdź go tam, powiedz.
Teraz już?
No tak, tak.
Ej, goły!
<laughs>
<laughs>
Zmiana.
No,
Też mi się tak wydawało, ale nie pamiętałem, że Kuba.
A kto masz jeszcze Kuba? Kto jeszcze był Kuba?
Oj, patrz jaka zmiana! Dobra zmiana! Pispy! Spokój, co? 2-2.
A ty nie mieszaj polityki ze sportem.
I znowu moja zmiana!
Nie mieszaj polityki ze sportem.
Znaczy nie, o sam sobie.
Dobra zmiana.
20 równo. Dobrze było. Tam ona sytuacja była taka na wślizgu, nie?
A bo co jak dałem temu? Czorkowi tak samo, to jest auto. I tak przeszła wszystkich, on tam chciał jakimś fiflakiem. Nie, gruby nie może grać, no do niego nic nie ma osobiście jako wiesz, człowieka. Ale gruby no nie umie bronić.
No, dobry jest, dobry jest. Dobry jest.
Nie, ej, czekaj.
<laughs>
Czekaj, bo się wszystko nagrywa, to muszę zradować.
Chicken tam wybieraj sobie zmianę, tak? Zaraz tam za 5 minutek wybierzesz.
Środek.
Powrotną chyba za Koziego, nie?
No osobiście, no tylko mi chodzi o aspekty sportowe. Może być jako wiesz. Ale mi to tego Rygiego mi się nie podoba.
A głosowanie nie, ja go trzeba przygotować. Nie ma.
Nie, mi się on podoba na obronie, no nie wiem, jak może wam się nie podoba.
Tak, ale mi chodzi, co mamy zrobić z bramkarzem.
A no na pewno nie będzie, znaczy
No.
Ryżowo czy większa? Strzał nie ma gola.
Gdyby nie może stać
nie może stać na ligowych, nie. Tylko że jeżeli będzie potrzeba taka, no to trudno.
Co zrobi Michał Rysiko? Rysiko wrzutka
Dobra.
Nie.
strzał nie ma.
No i patrz, jest Lisu na obronę.
No.
Ja mogę być, Patryk też to może zagrać. To jego nie musimy celowo brać na obronę, nie?
Ale... No ale może Lisu stanie, no. O, się przykleiło.
Nie stało.
No!
Nie, tak.
Ej, ja jeszcze się przed oczami zobaczyłem, nie?
Co ty stary, nie!
Pierdolnąłem.
Sprawdzita se później.
Jeszcze raz. Tylko mrugnąłem, nie?
A to wielka dostał, to...
I czekałem na śmierć.
On się skryło. Nic się nie stało.
Dobrze, Ryżek.
Sobie nogę urwałem.
Pracuj jak przecinak.
Nie to się
No biegaj, patrz, on nigdy nie jest spocony. On ma żelazną kondycję.
No to po tym boisku.
<laughs> O chodzi. To jest gwiazda, to jest człowieku ten, Korzeniowski. <laughs>
Tak, chodzi.
Ale kilkowa.
Co w ogóle mali przyjąć piłki i oddać na środkowy.
No bo to chciał zablokować.
Tylko już musiał jakimś kurwa fast food.
Kto to mówi, nie?
No dobra, no nie!
Mistrz takich podań właśnie.
Nic smarkoty, ja to rozumiem.
Ej, 2 minutki, panowie, jakaś zmiana jeszcze będzie.
Dobra. Dlaczego mogę wejść?
Kozi i Ryżu, no. Kozi i Ryżu.
I za dużo jest takich piłek, taki od razu wypierdalamy.
No. Kozi i Ryżu.
Ryżu, chodź!
Nie, no jeszcze daj mu chwilę, jeszcze 2 minuty ma.
Kiedy jeszcze?
No, każdy będzie 10 minut ma, no. Nie daj mu się.
Wziął 9 za nim. Taka minutka na podmęczonego
Ej, nie bądźcie tacy źli. Nie bądźcie dla niego tacy źli.
Nie no, żartuję.
Dawaj mu! No co on zrobił, no? Wałkoń.
Środek musi być w środku, nie? Bo wtedy mamy stabilność.
No tak jak początek było, nic nie mogli zrobić.
A też czasami za dużo te.
A potem jest masakra, jak on nie strzela. No nie było komu zagrać tego.
Szybciej mógł skrócić to nie podanie zakręcić.
A i z tyłu macie Krakusia! Czas, czas!
Szybciej.
Skręcić się. Ja.
No i suka blije.
Gruby bronisz twoja.
A co sklepali? To piękna wina trzeba. No dobra.
Była tam ręka, było.
Weź biegaj, Ryżu.
No ale tak samo było wczoraj, identycznie było.
Bał się może boi.
Dobra, zmiany panowie, po tej akcji zmiany.
Boi się.
Mazur i ten.
Dawaj, jedź, jedź, jedź.
Dobra, zmiana. Kozi, Kozi, Ryżu! Zmiana.
Tata!
No 10 minut dostałeś, równe 10.
Czemu nie biega?
Kozi!
No nie mam, gdzie miałem biegać?
Tata!
No i biegałem i ktoś mi nie podawał, nie wiem, czy widziałem.
No widziałem, ale biegaj dalej.
No co tutaj brzęczy?
Kurwa, wczoraj też się ciągle pokazywałem i mi ten jebany artystyczny podawał.
No dawaj tego Koziego, zmieniaj Koziego.
No ten nasz bramkarz.
No wystaw!
Ja!
No ten to już kurwa w ogóle.
Ej, musicie wrócić!
Lisiu czas nam teraz zrobił. No i brawo.
Tata!
Co tak pierdzi?
Chyba wymiast wszedł.
Przyjechał sobie popierdzieć ty.
Weź to koszulkę
Majtaj, ty chcesz? Jeszcze 5 minutek!
Do końca?
Czy jeszcze chcesz coś tam wejść za Lisa na końcu?
Nie, to ja sobie do początku.
No dobra.
Niech się pogra.
Nie, o Lisu 20 minut gra.
Ja też 20 minut gram.
O, powiedzmy. Mazur!
Kurwa. Pobawienie się, na chuj się bawi. Czuba nawet zajebał.
Jak tam mistrz spierdolenia?
No wczoraj to samo było. Ale on pokazywał tą nóżkę.
No. Kurna. Co to było, ty? Gwiazda! Co to było? Daj mu za to stanąć! Za karę. Ty, za karę stoi! Za karę stoi. 3 minuty. 3 minuty.
No wczoraj Patryk ładnie na środku grał i rozgrywał, a dzisiaj nie ma środka.
No jest. On lata gra w piłkę nożną z nami.
Ej, dajcie mu browara, dajcie mu browara, bo on dzisiaj coś nie w formie jest.
Chicken! No jak Ryziu wygląda? Dobrze zawsze.
Dawaj na Huberta! Dawaj szybko! O, żeś to pierdolił do mnie.
I kurwa jego bierzecie zamiast mnie.
2 minuty są. Dobiegaj tu, kurwa, nie opłaca się stoi.
O jak Cymer was zrobi.
Kurwa. Bieg jak. Bieg.
40 kilo żywej wagi.
Jak nie mniej.
Gol. Tak się strzela gol.
Aha.
No a oni się kiwają bez sensu.